Halo.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja do pana Mariusza.
Tak? A chyba wam.
Tak. Można tam z ma- panem Mariuszem?
A, a z kim gadam?
Z znajomą panią Agnieszką.
Tak? A skąd?
Poproszę pana Mariusza.
Dobra. Jestem!
A, panie Mariuszu.
Tak!
Szkoda pana zdrowia, bo pana rozpijają tam.
No.
I oni, oni po prostu na panu, na panu żerują. Żyją z pana. A pan tam po prostu już ledwo żyje. Przez to picie, przez ten alkohol, bo pana rozpijają, żeby mieć fajne streamy. Niech pan się trochę opanuje. I weźmie się za siebie, bo fajny z pana gość jest, inteligentny facet. I co z pana zostaje?
Ty, tylko, że, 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 że nerwi, w nerwicę popadłem przez to wszystko.
No to niech pan da już spokój święty, to jest pana dom. I pan musi zarządzać swoim własnym domem.
No.
Jak można tak doprowadzić się do takiego stanu?
No.
Wszystkiego dobrego, zdrowia życzę.
Dzięki śliczne. Ja już nerwicę popadłem, pierdolę, kurwa, jeba.